Aniołek z wystawy, proszę bardzo. Uśmiechaj się.
Witam szczególnie serdecznie panią naczelnik Wydziału Kultury Urzędu Miasta Włocławek, panią Małgorzatę Ziółkowską. Witamy serdecznie. Witamy również naszego drogiego radnego, pana Marka Stelmasika. Witamy. Dziękujemy, że jest pan również dzisiaj z nami. Jeszcze raz witam wszystkich Państwa w imieniu pani dyrektor, która służbowo przebywa w Warszawie. Wszystkich serdecznie Państwa pozdrawia. Gorąco, cieplutko, mimo że za oknem grudzień, ale grudzień to i zimowe, wspaniałe, świąteczne nastroje. I w te nastroje wprowadzą nas bohaterki dzisiejszego wieczoru, które witam szczególnie serdecznie. Witam całą pasję oczywiście. Proszę Państwa, pani Danuta Kowalska i pani Marta Kołtun są z nami dzisiaj. Dzisiaj one świętują, dzisiaj pokazują swoje przepiękne prace o niezwykłym klimacie, niezwykłym uroku. Ja poproszę panią prezes, panią Bożenę Broniszewską o przedstawienie naszych bohaterek, bo ona wie o nich najwięcej. A później one powiedzą, jako, jakie mają niespodzianki jeszcze dla Państwa.
Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło przywitać Państwa na dzisiejszym wernisażu naszych koleżanek Danuty Kowalskiej i Marty Kołtun. Chciałam Państwu przedstawić moje koleżanki, przyjaciółki można powiedzieć. Jesteśmy grupą zaprzyjaźnioną. Nasza, nasze stowarzyszenie Pasja tworzy taką grupę rodzinną i właśnie ma, Chciałam przedstawić przede wszystkim Danusię. Danusia robi decoupage, przepiękne rzeczy. Państwo może już widzieliście te prace, które wykonała. Bardzo dużo pracy zrobi, wykonała, także to jest bardzo pracochłonna twórczość. I Martę Kołtun, Marta Kołtun, bo Państwo mnie nie słyszeli, Marta Kołtun wykonuje takie ozdoby dla pań, czyli korale, prawda, aniołki. Poza tym przepięknie maluje, na ścianach są jej obrazy i przepiękne robi meble, tworzy, maluje te meble. Są to stare meble, które tam Państwo z tyłu widzicie. To są krzesełka, które można podziwiać, ale inne meble też robi, ale nie, spo, nie sposób jest je dostarczyć tutaj do, do biblioteki, żeby pokazać Państwu. Poza tym koleżanki jakieś niespodzianki przygotowały, ja słyszałam, prawda?
Ja przede wszystkim bardzo serdecznie witam wszystkich. Jest mi bardzo miło, że tyle osób przybyło. Tutaj panie już w zasadzie powiedziały wszystko. Ja mogę tylko powiedzieć, że są dla Państwa niespodzianki. Tą niespodzianką będzie losowanie nagród. Ufundowałyśmy je z Martą dla Państwa dziesięć niespodzianek. Każdy ma numerek. Aniołek będzie losował dziesięć numerków z nagrodami. Także zapraszamy na razie do oglądania prac, a później będzie losowanie nagród.
W takim razie uważam, że wystawa została otwarta. Zapraszamy Państwa do oglądania i potem wspólnej. Proszę bardzo.
I brawa dla aniołka.
Brawa dla aniołka, mocne brawa dla aniołka. Dziękuję bardzo.
A jeszcze dodam, że pani Marta tak jest wiceprezesem Pasji i tutaj dzielnie nam towarzyszyła i, i panie tak pieczołowicie przygotowały wystawę. My naprawdę bo jesteśmy pełne podziwu, żeby to jest tak dopieszczone, dopracowane. Proszę Państwa, to naprawdę kilka dni pracy w tej sali kameralnej. Także prosimy jeszcze raz o brawa dla obydwu pań. O, jeszcze może dodam, że również są z nami goście z Krakowa, tak? Jest rodzina pani Danuty.
Jezu, ja zapomniałam, zapomniałam. Przepraszam, przepraszam. Mój syn i moja synowa przyjechali na tę okazję specjalnie z Krakowa. Serdecznie im witam i bardzo dziękuję za to.
Szanowni Państwo, jak widzicie, w prawej stronie mamy tak zwaną sztukę de visage, jeśli dobrze mówię. Decoupage właśnie. Nieraz ludzie zastanawiają się, co to jest i jak to powstaje. Skąd to się wzięło. Tą sztukę po raz pierwszy Zastosowano mniej więcej w jedenastym, dwunastym wieku na dalekiej Syberii, kiedy plemiona w zasadzie mongolskie dekorowały na jakieś uroczystości, głównie na groby, rzeczy codziennego użytku, żeby one były bardziej przejrzyste, czytelne, subtelne, zaczęto je dekorować. Potem sztuka ta trafiła do Chin, no a stamtąd przez kontakty handlowe do Europy. I właśnie tą sztukę od kilku lat preferuje nasza koleżanka Danuta Kowalska, która, proszę Państwa, oprócz tego, że ma taką pasję i funkcjonuje w pasji, jest również znakomitą poetką. Od kilkunastu lat jest członkiem Kujawskiego Stowarzyszenia Literatów i jej utwory znajdują się w każdym naszym almanachu. Stąd widać, że zainteresowania literackie i artystyczne są spójne, co powinno i w zasadzie charakteryzuje wielu twórców włocławskich. Pani Danusia ma subtelne spojrzenie na rzeczy, które kupuje, które są zwykłe w sklepach i przerabia je właśnie na coś nowego, co możecie Państwo podziwiać. Proszę zwrócić uwagę na kolory i tematy półmisków, butelek. Szkoda, że pustych, no ale mogą się przydać. Dziękuję.